Czy dzień dzisiejszy różni się czymś od tych, które już znamy? Czy jest on wyjątkowy? Wydawać by się mogło, że nie. A gdybym ci powiedział, że dziś jest ostatni dzień twojego życia? Troski dnia codziennego sprawiają, że często nie mamy czasu pomyśleć o naszej przyszłości, o momencie naszej śmierci i spotkaniu z Panem Bogiem. A przecież będzie to najważniejszy moment w naszym życiu, decydujący o całej wieczności. Jezus przestrzega nas, że musimy być zawsze przygotowani na powtórne przyjście Syna Człowieczego. Ta niewiadoma ma nas mobilizować do nieustannego czuwania, abyśmy byli zawsze gotowi na powtórne przyjście Chrystusa. Jednak to oczekiwanie powinno być pełne radości i pokoju. Bóg nie jest bezlitosnym sędzią, który będzie nas drobiazgowo rozliczał z naszych błędów, grzechów. Bóg nie chce śmierci grzesznika, ale żeby się szczerze nawrócił i miał życie. Bóg jest miłością i takiej miłości oczekuje. Kto trwa w miłosnym zjednoczeniu z Panem Bogiem, nie powinien lękać się tej chwili. Ta miłość mobilizuje nas do pełnego przeżywania prawd ewangelicznych. To właśnie ona daje nam prawdziwą radość i pokój. Dziś rozpoczyna się Adwent, a więc wyjątkowy czas przygotowania na przyjście Mesjasza. I chociaż wkraczamy w nowy rok liturgiczny, przesłanie Ewangelii od kilku tygodni pozostaje niezmienne. Czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan powtórnie przyjdzie. Jednak nie każdy trwa w oczekiwaniu. Ale Bóg nie pozostawia nikogo samego. On zabiega o każdego człowieka. Przychodzi On w głosie sumienia, poprzez innych ludzi. Jest On obecny w Piśmie Świętym, nauczaniu Kościoła, sakramentach. W końcu okazuje się, że nasz Adwent, oczekiwanie na przyjście Chrystusa, jest tak naprawdę oczekiwaniem samego Boga na każdego człowieka, zarówno ciebie, jak i mnie. Odpowiedzmy na to Boże zaproszenie i nie odkładajmy tego spotkania na później.
W związku z tym, że Kromka Słowa Bożego gości na Waszych monitorach już od roku, przygotowaliśmy dla Was specjalny konkurs. Pytanie brzmi, który odcinek Kromki Słowa Bożego był przygotowany na inny dzień niż niedziela? Powtarzam pytanie. Który odcinek Kromki Słowa Bożego był przygotowany na inny dzień niż niedziela? Odpowiedzi na to pytanie prosimy nadsyłać na adres kromka kropka slowa małpa paulus kropka p l. Nagrodzonych zostanie pierwszych dziesięć osób.